Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś, drodzy Państwo, będzie o tym, dlaczego służby pojawiły się dziś u Zbigniewa Ziobro, Dariusza Mateckiego, Michała Romanowskiego i Michała Wosia. To wszystko są ludzie związani z ugrupowaniem Solidarna, Suwerenna Polska, wcześniej Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry, a wejście tam ma związek z Funduszem Sprawiedliwości. Fundusz Sprawiedliwości to są pieniądze, które miały wspierać ofiary przestępstw, miały być przekazywane na cele, które miały wspomagać ofiary przestępstw. Tymczasem stała się to nieformalna partyjna skarbonka wspierająca przedsięwzięcia medialne, które kompletnie nie miały nic wspólnego z działalnością na rzecz ofiar przestępstw. Takie imperium medialne buduje ksiądz Michał Olszewski, Fundacja Profeto, która jest bezpośrednim powodem wizyty, ale nie jedynym, bo tych nieprawidłowości związanych z funkcjonowaniem Funduszu Sprawiedliwości jest bez liku. Kwota globalna, którą miała otrzymać ta fundacja, to 98 milionów złotych. Otrzymała 66 milionów złotych. Pozostałe transfery zostały zablokowane przez nowego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Adama Bodnara. Natomiast przyjrzyjmy się temu, czym jest w ogóle Fundusz Sprawiedliwości. To już było wiadome, że po tym jak Ziobro go przekształcił właśnie w taką partyjną skarbonkę, to między innymi z Funduszu Sprawiedliwości sfinansowano pierwszy zakup Pegasusa, broni do zwalczania terrorystów, którą w Polsce wykorzystano do zwalczania nieprzychylnych władzy dziennikarzy, na przykład Tomka Szwejgierta, do walki z politykami, na przykład Krzysztofem Brejzą, czy też adwokatami, przeciwnikami publicznymi obecnej władzy, na przykład Roman Giertych. Otóż, szanowni państwo, we wrześniu 2021 roku Najwyższa Izba Kontroli przedstawiła wyniki dotyczące Funduszu Sprawiedliwości i gdyby wtedy działało normalnie państwo, to już po tej kontroli doszłoby do przeszukań, do zatrzymań i do postawienia zarzutów. Kontrolerzy znaleźli dowody na to, że dziesiątki milionów złotych były wydawane kompletnie nielegalnie. Oni w ogóle zwrócili się do określenia, że te przepisy, które sobie zmodyfikował Ziobro, są w ogóle niezgodne z konstytucją. No niestety nie mamy Trybunału Konstytucyjnego, mamy Trybunał Julii Przyłębskiej, Trybunał Kaczyńskiego, parodię Sądu Konstytucyjnego. I wtedy Najwyższa Izba Kontroli skierowała szereg zawiadomień do prokuratury. Te zawiadomienia dotyczyły jednej wtedy na samym początku fundacji, ale też w ogóle funkcjonowania całego Funduszu Sprawiedliwości. Przede wszystkim chodziło o to, że fundusz, którego celem, to zwróciła Najwyższa Izba Kontroli, miało być pomaganie pokrzywdzonym, zaczął po prostu funkcjonować jako mechanizm wspierania celów politycznych i promocji Zbigniewa Ziobry. Kontrolerzy sformułowali 70 wniosków, 18 z nich było adresowanych bezpośrednio do Ziobry, dla którego fundusz stał się takim zapleczem finansowym. Jeszcze raz to powiem Państwu, 0,5 miliarda złotych. Minister Sprawiedliwości tolerował istnienie konfliktów interesów. Na przykład, że tutaj sobie zacytuję jednego z kontrolerów NIK-u, na przykład Fundacja Czyste Serce, taki podmiot, który był kompletnie nieprzygotowany do zleconego zadania. Miała przeprowadzić cykl konferencji o problemach okresu dojrzewania. Zleciła to zadanie podmiotowi komercyjnemu, natomiast ten sam nie zrealizował zadania, tylko podzlecił je kolejnym podmiotom, a sam zainkasował marżę 95%. Gdyby fundacja rzetelnie realizowała te przedsięwzięcie, można je było wykonać za pół miliona taniej. Jeszcze raz, marża 95%. Czyli, drodzy Państwo, dajemy jakiejś fundacji, ona znajduje podwykonawcę, sama zatrzymuje 95% wykonania przyznanej kwoty. W taki sposób prywatyzowano pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Albo dalej, ustalenia kontrolerów. Niektóre osoby występowały w podwójnych i wykluczających się wzajemnie rolach. Na przykład byli autorami opracowań, kierownikami projektów i pobierali atrakcyjne wynagrodzenie, a jednocześnie zasiadali w gremiach, które miały w niezależny sposób recenzować te projekty w imieniu tych, którzy wydawali pieniądze. Na przykład, tu podali przykład, pan Marcin Romanowski, nie, przepraszam, Marcin, nie Michał, który był kierownikiem projektów realizowanych w Instytucie Wymiaru Sprawiedliwości UKSW. W tym samym czasie został powołany na stanowisko pełnomocnika ministra sprawiedliwości nadzorującego fundusz, a później na wiceministra. Czyli mamy sytuację konfliktu interesów, bo człowiek występuje jednocześnie w dwóch rolach.
Czyli tego, który przyznaje pieniądze i tego, który następnie rozlicza tego, czy ta dotacja była w porządku. Nikt tu oczywiście nie przejmował się tym, że te korupcjogenne mechanizmy istniały. Mało tego, kiedy Najwyższa Izba Kontroli napiętnowała tego typu działania, nie podjęto żadnych działań sanacyjnych, uzdrowieńczych, nie próbowano tego wyjaśnić, nie próbowano tego naprawić. W każdym razie kolejny tutaj przykład podany przez NIK. Przykład Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie otrzymał dotację na opracowanie modelu komunikacji strategicznej, który miałby przeciwdziałać szkalowaniu Polski. Model nie powstał, nie powstało żadne zrealizowane z zadań założonych w projekcie. Wytworzono 24 utwory dzieła, które nie były powiązane ani z tematyką tego projektu, ani ze sobą nawzajem. Koordynator na przykład. Tutaj mamy kolejny, tutaj też jest cytat z Najwyższej Izby Kontroli. Fundacja Mamy i Taty dostała 3 miliony złotych na przygotowanie przyszłych małżonków do małżeństwa na tak zwane kursy cywilne przedmałżeńskie. No co to ma wspólnego z pomocą ofiarom? Ja przypomnę, że beneficjentami tego funduszu byli dziennikarze do rzeczy. Tam naście milionów złotych zostało przekazane do fundacji, które były z nimi związane. Pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości dostawały również inne osoby związane z mediami, portalami, na przykład Dariusz Matecki, obecny poseł Suwerennej Polski, u którego dziś też było przeszukanie i który też wyglądał bardzo blado. Największym wałem, bo to już można mówić wałem, to jest dotacja tych 98 milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości na Fundację Profeto, która na obrzeżach Warszawy buduje ośrodek dla ofiar przemocy. Tą sprawę rozwikłała jako pierwsza redakcja portalu OKO.press. Tam zostały podane już w 2021 roku informacje, z których wynikało, że powstaje tak naprawdę nie ośrodek pomocy dla dzieci, ale powstaje za te pieniądze miejsce, w którym są profesjonalne studia nagrań, w których będzie mogła być realizowana profesjonalna, po prostu profesjonalne nagrania medialne, ponieważ ksiądz Michał Olszewski, który zasłynął jako były egzorcysta opowiadający publicznie o wyganianiu demonów za pomocą salcesonu. To nie jest żart, on takie rzeczy mówił publicznie. Ja już podkreślałem, że chociaż jestem ateistą, to szanuję religię i no ja bym się nie wyśmiewał w ten sposób z obrzędów egzorcyzmów, biorąc pod uwagę, że te egzorcyzmy mają bardzo konkretnie zapisane formuły i opowiadanie o tym, że można podczas egzorcyzmu wyganiać demony przy pomocy salcesonu jest po prostu nie kpiną z słuchaczy, widzów i po prostu robieniem takiego showmeństwa. Olszewski, ksiądz Olszewski był kimś takim, jakbym powiedział, prototypem Rydzyka Ziobry, tylko w tym wypadku Ziobro miał być zwierzchnikiem, a nie podlegać pod i nie starać się o wpływy. No, Tadeusz Rydzyk, pseudonim Ojciec, ma już prawie 80 lat, jego okres aktywności politycznej, publicznej się kończy. I Michał Olszewski miał być właśnie kimś takim. W tej sprawie, czyli właśnie tej ogromnej dotacji, która była przyznana na budowę i funkcjonowanie specjalistycznego Centrum Sieci Pomocy Pokrzywdzonym już w 2020 roku, doszło do zatrzymania człowieka już jeszcze wykonawcy jeszcze za rządów PiS-u. Otóż dowiedzieliśmy się tego z informacji pod koniec 2023 roku, pod koniec listopada opublikował je Krzysztof Brejza. Poinformował on, że Piotr W., właściciel firmy TISO, która budowała dla Profeto ośrodek, został aresztowany pod zarzutem po prostu malwersacji finansowych i trafił do tymczasowego aresztu. Nieprawidłowości, na podstawie których został aresztowany, sięgały 9 milionów złotych. Urzędnicy skarbowi, to jest bardzo ważne to, co napisał wtedy Brejza, podejrzewając, kogo dotyczy sprawa, przeprowadzili działania samodzielnie i prokuratura została poinformowana po fakcie, by nikt tych działań wobec spółki TISO nie zatrzymał. Urzędnicy wiedzieli, że gdyby zgłosili sprawę do prokuratury, to sprawa zostałaby ukręcona. Już po działaniach łódzkiej skarbówki rozdzwoniły się telefony z góry, z rządu i prokuratury krajowej. Widać było nienaturalne ruchy wokół sprawy. Pan Piotr W. Według naszych informacji był pytany o znajomość z Ziobrą i z Patrycją Kotecką i wedle naszych informacji nie odpowiadał za rządów PiS. Pytanie, czy po zmianie władzy stał się bardziej rozmowny. Fundacja Profeto według OKO.press otrzymała te pieniądze, i tutaj warto przypomnieć pokrótce. Fundacja wygrała konkurs z Funduszu Sprawiedliwości, mimo że nie miała doświadczenia w pomocy ofiarom przestępstw ani zaplecza, w przeciwieństwie do innych konkurencyjnych organizacji. Konkurs wygrała jako jedyna, mimo że do rozdysponowania było aż 50 milionów złotych. Można było te pieniądze podzielić na ileś organizacji. Na złożenie wniosku w konkursie był tylko tydzień, a Profeto złożyła swój zwycięski projekt już po 3 dniach. Profeto nie powinna była zostać dopuszczona do udziału w konkursie, bo pomoc ofiarom przestępstw nie należała do jej celów statutowych. Ośrodek fundacji miał otworzyć się w 2024 roku, czyli w ostatnim roku obowiązywania umowy na dotację.
W planach budynku znalazły się wspomniane wyżej studia nagraniowe. Ja czytam cały czas, powiedziałem, materiał Oka Press. To są te studia nagraniowe, o których Państwu mówiłem. Fundacja tłumaczyła, że ofiary przestępstw będą nagrywać w nich swoje płyty. Fundacja miała problem z uzyskaniem pozwolenia na budowę z powodu błędów w projekcie, ale odmowę decyzji dzielnicy Wilanów uchylił ówczesny wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł. Wczoraj była bardzo mocna audycja w Czarno na Białym poświęcona właśnie naciskom, bo później urzędnicy, którzy odmawiali, urzędnicy z Wilanowa, byli zastraszani, napuszczono na nich prokuraturę Ziobry. Ksiądz Olszewski według mediów to bliski znajomy Ziobry. Młodszy brat księdza Grzegorz Olszewski od 2021 roku zasiadał w Alior Banku, banku, który był uznawany za strefę wpływu ziobrystów. W 2022 roku, bo to bank przejęty przez państwo, został prezesem. I to są ważne rzeczy, drodzy Państwo. To są naprawdę gigantyczne pieniądze, miliony złotych, które zostały tam wrzucone. To jest tak naprawdę prywatyzowanie państwowej kasy. Myśmy Państwu opowiadali o tym, że pieniądze nie trafiały do ofiar. Kiedy w 2020 roku wybuchła głośna sprawa z ułaskawieniem pedofila przez Andrzeja Dudę, to argumentem, drodzy Państwo, za tym, żeby pedofil, który molestował własną córkę, skrzywdził własną córkę i który był skazany też za przemoc wobec partnerki, żeby wrócił do nich, to argumentem było to, że one sobie bez tego jego wsparcia, wsparcia krzywdziciela i oprawcy nie radzą. Nikt z ludzi związanych z Ministerstwem Sprawiedliwości nie pomyślał o tym, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości mogłyby posłużyć do takiego właśnie celu, żeby tym ofiarom pedofila po prostu zafundować przeniesienie się w miejsce, w którym mogłyby zacząć nowe życie, żeby sfinansować im możliwość, nie wiem, pozyskania nowego zawodu, wreszcie wesprzeć je, żeby nie były narażone na kontakt z oprawcą. Tymczasem politycy, ci, którzy tutaj brali te pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości, po prostu przymknęli oko na to, że pedofil zostanie ułaskawiony i się wprowadzi do swoich ofiar i będzie mógł im się śmiać w twarz do końca życia. Szanowni Państwo, na koniec polecam Historię bez cenzury. Jest już w kioskach, naprawdę kolejny bardzo dobry numer. Polecam wiele tekstów, oprócz tych, które są na okładce. Warto sięgnąć na przykład do Tajemniczej śmierci miliardera. Kto zabił trzeciego najbogatszego człowieka świata? Mówimy o latach, o końcówce lat 20. XX wieku. Fascynująca historia zbrodni, no i trzeba się dowiedzieć, czy była kara za to. Ja polecam też mój felieton o pajęczynie pieniądza, o tym, jak prezydenci USA w XIX wieku przegrali walkę z bankierami. Szanowni Państwo, więcej w historii bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach, a ja mówię Państwu do zobaczenia.